No co ja mam wam powiedzieć? No jakby... Ja się cieszę, nie? Mam nadzieję, że nie tylko ja, bo smutnych... Yy... W zasadzie smutne by to było, gdyby ktoś był smutny. Wręcz yy, rzekłbym, iż smutku się nie spodziewam. Ponieważ nie ma miejsca na to. A skąd to? Z ceny, która tutaj jest. I tej, która jest tu, i tej, która jest tu. Trochę ciekawe, <laughs> ciekawe się porobiło, dlatego o tym film. A jeżeli chcesz kupić sobie itemy do C S a, sprzedać, przehandlować, i w ogóle fa- fajna cena. A daj. Daj, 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 daj. Chcę. Klik. Chcę. Akurat mnie stać. Nie powiem, że to, to dosyć duży fart, ale jakby niech będzie. Yy, dzięki. Yy, jak se chcesz kupić itemy, bo są na przykład różnie powyceniane i ci się to podoba, to se wejdź. Halo Skins. Link w opisie. Ok, ok. I connect z Chińczykami. A, i aplikację pobierz, to ważne. Bo bez tego nie działa. Tak jak wiele stron innych. Market. Normalny. trzy procent fee. zero i pół procent fee przy wypasie krypto. I wpłacić możesz se dużo. A teraz o, o kapsule. Bo wiele kapsuł z Kopenhagi ma downa ogólnie. No i tak se idzie, idzie, idzie i się wyjebało. Co jest dosyć przykre. No to trzeba przyznać, że dosyć przykre. No ale jakby takie jest życie, nie? Że jakby idziesz se czasami i się wypierdalasz i tak dalej. Tak już to se śmiga. O, dzięki. Ziomek, jesteś kurde koksem. Zaraz se zabiorę od ciebie. Tak też tu jest. I tu jest tak różnie, śmiesznie. Tak to nazwę. A tu? Kwiatki, konwalie i tak dalej. Czemu? Bo wykres wyglądał tak i tak. I w pewnym momencie te kapsuły wchodziły w ogóle po pięćdziesiąt groszy. <laughs> Nawet taniej. Jakby. I co zrobił mądry John? Nie wiem, czy mądry, czy nie. A co zrobił John? Powiedział tak. Wszedł sobie na drugie konto i powiedział tak. A se kurwa nakupię ich. A co mam se nie nakupić? No bo już mówię nie, no za tanie jest. No i co kapsuła? Odbiła. Jakby klawo, no klawo, no nie? No jakby czemu nie? I teraz y, jakie są następne ruchy?
Jakby nie wiem, no jakby nie mam z nimi jakiegoś wielkiego przywiązania czy coś. Pewnie sobie trzasnę za zero siedemdziesiąt dwa czy ja- jakąś taką kwotę, która się odzwierciedla w dolarze, no bo chyba zero siedem dwa to już jest ta kwota, która w do- dolara łapie. Coś takiego. No jakby albo to przeflipuję na takiego e, short terma, bo i tak to kupowałem za około pięćdziesiąt do pięćdziesięciu trzech groszy, więc jakby jeżeli bym sobie sprzedał za siedemdziesiąt dwa, no to mega happy. zero kropka siedem dwa, no właśnie, to jest jakby git dla mnie, dwadzieścia procent minimum. Biorę w ciemno, nie powiem, że nie. E, albo sobie to po prostu przysnajpię na jakimś innym markecie i sobie zamienię na jakieś skiny do flipowania. A gdzie? No wiadomo gdzie, no, no co mam mówić. Jestem śmieciuchem, więc jakby tak swoje pieniądze małpuję, nie? No właśnie. A poradnik nawet zrobiłem, krótki, ale jednak na wspierającym. Jak ktoś jest ciekawy, to można. Więc co? Szczęście sprzyja. Tak jakby dobrostan też jest. No i co? No jakby więcej farta niż rozumu, ale to nie pierwszy raz. Czasami jest na odwrót. I powiem tak, yy, ja w ogóle jeszcze bym chce- chciał się odnieść do Paryża na sekundę, bo s- sądzę akurat, że e, tu się też troszeczkę ciekawych rzeczy wydarzyło, takich jak na przykład to. To jest, ja, ja, nie, ja, ja nie będę tego wyjaśniał ani nic, bo ja tego nie rozumiem, w sensie ja, ja tego nie czaję, dlaczego ktoś tę kapsułę kupuje po pięćdziesiąt coś, po pięćdziesiąt dwa, po pięćdziesiąt jeden i tak dalej. Ja rozumiem, że to są różne e, kursy, jeżeli chodzi o waluty i tak dalej, no ale jakby, no nie przesadzajmy, no co to jest za kapsuła w ogóle, po dlaczego ktoś miałby się nią za- zainteresować? Ale się interesuje, więc jakby, jak to można rzec, w pewnym sensie mm, głupotą jest na to patrzeć, ale jeszcze większą byłoby na to nie zerknąć. Więc y, to jest jakby też coś ciekawego. No i co, no jakby można by było rzec, że czempioni wygrywają, nie? No to, to... Jeżeli chodzi chociaż o tę jedną statystykę, bo wreszcie są po prostu kurwa beznadziejni. I to byłoby zwieńczenie tego odcinka. To na tyle. Yo.